Kłaniam się gościom. Serdecznie witam, drodzy Państwo, naszego pana wójta gminy Żółkiewka, pana Jacka Lisa. Serdecznie witam szanowne jury w składzie pani Monika Kalińska. Serdecznie witam pana profesora Jana Adamowskiego. Profesor, serdecznie witam pana doktora habilitowego pana Tomasza Rokosz, profesora Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Serdecznie witam również pana Andrzeja Osucha, pracownika Centrum Spotkania Kultur w Lublinie, koordynatora przeglądu. Serdecznie witam wszystkie zespoły, które do nas się zgłosiły z terenu powiatu krasnostawskiego. Serdecznie witam zespoły z gminy Łopiennik, zespół Polesie, serdecznie witamy. Zespół kolejny z Woli Babki. Serdecznie witam grupę też dosyć sporą z gminy Fajsławice. Serdecznie witam zespół Fajsławianki. Serdecznie witam zespół Siedliszczanki. O, jest Ada, która będzie w, w kategorii mistrz uczeń. Także serdecznie witam rodziców i dziadków Ady. Przecież jest obok y, gminy Żółkiewka, gmina Rudnik i z Rudnika właśnie są sami swoi. Bardzo serdecznie Was witam. I witam oczywiście kapelę z Żółkiewki, ale to tak zawsze o swoich to się, się zapomina. Kapela wujka Romana. Serdecznie witam wszystkich członków na czele. Drodzy, drodzy Państwo, ja również mam nadzieję, że dzisiejszy, że dzisiejsze popołudnie przebiegnie sympatycznie, miło. Wsłuchamy się z powrotem po jakiejś przerwie w melodię, w piosenki, w muzykę ludową i ten, to popołudnie będzie naprawdę inne. Poza tym jesteśmy ubrani tak kolorowo, nie zawsze się zakłada chusteczki kolorowe, ludowe czy korale, więc to będzie takie inne popołudnie niż zawsze. I to dobrze, że tak będzie. Rozpoczynamy właśnie te eliminacje. Przybycie, za chwilę rozpoczną się prezentacje, ale chciałabym jeszcze udzielić głosu naszemu wójtowi, panu Jackowi Lisowi. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, pani dyrektor. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam przede wszystkim zespoły, które do nas tutaj przyjechały z całego powiatu. Można by tak jakby w skrócie powiedzieć, że no sami swoi, tak? Bo to nasz powiat krasnostawski, czyli w większości czy z widzenia, czy ze słyszenia znamy się, tak? Bardzo mi miło Państwa tutaj gościć już po raz kolejny. Troszeczkę tylko pogoda nam dzisiaj nie domaga, ale planowaliśmy troszeczkę inaczej z panią dyrektor. Miało być słońce, gdzieś się zapodziało, ale myślę, że słonecznie się zrobi, jak zaczniecie Państwo występować i zrobi się miła i ciepła atmosfera. Witam również jury, tak? Bo gdyby nie zespoły, gdyby nie artyści, z całym szacunkiem jury byłoby niepotrzebne. Natomiast skoro jesteście i będziecie śpiewać, no to jury jest potrzebne. Ja myślę, że należy bardzo szczególnie podkreślić to, że chcecie Państwo przyjeżdżać, że chcecie Panie i Panowie śpiewać. Śpiewać muzykę ludową, która wydawałoby się w dzisiejszych nowoczesnych czasach jest może niepopularna, może niektórzy wstydzą się tej takiej ludowości, a dzięki Wam już pięćdziesiąty siódmy raz te eliminacje się odbywają, czyli chylę czoła, chwała Wam za to i ogromne podziękowanie. Widzę tutaj różny przekrój wiekowy, wszystkie panie oczywiście piękne, uśmiechnięte, ale wiekowo i starsze, i młodsze. To cieszy to też, że to młode pokolenie też dalej kontynuuje tą tradycję tego śpiewania ludowego. Moi drodzy, życzę Wam, pomimo że nie ma słońca na zewnątrz, tutaj słoneczka w serduszkach, pięknych występów, wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Ja jestem przekonany i wierzę, że wszystkie występy będą świetne, rewelacyjne, natomiast tutaj będzie dylemat dla Państwa z jury, żeby to ocenić. Wszystkiego dobrego, miłych wrażeń z Żółkiewki, miłego śpiewania i dobrej zabawy. Dziękuję bardzo.
Od sześciu lat występuje na scenie. W swoim repertuarze ma piosenki ludowe, patriotyczne, biesiadne i takie o tematyce religijnej.
Za bydłem chodziła, będę gospodyni, będę chleb miesiła. Różowo gdy słońce zachodzi, kiedy Jasieńko wąską drożyną do dziewczyny chodzi. Kiedy Jasieńko wąską drożyną do dziewczyny chodzi. Nie przychodź, Jasieńku, bo jeszcze za młoda. Ten mój wianeczek i moje latka i moja uroda. Ten mój wianeczek i moje latka i moja uroda. Uroda wianeczek szybko w życiu mija. Więc powiedz tylko jedno słóweczko, a będę szczęśliwa. Więc powiedz tylko jedno słóweczko, a będę szczęśliwa.
Przyjechał Jasio pod okieneczko, pod ganeczek zielony i Zosię prosi, czapeczkę unosi o kwiateczek różowy. I Zosię prosi, czapeczkę unosi o kwiateczek różowy. Ona mu dała kwiatek różowy, Jaś z radością zagwizdał. Oj, dziękuję ci, moja najmilejsza, takiego jeszcze nie miał. Oj, dziękuję ci, moja najmilejsza, takiego jeszcze nie miał. Ja światek zabrał, więcej nie wrócił. Zosia pisze spłakana, tęskno mi, Jasiu, czy nie masz konia, czy ci mama zabrania? Tęskno mi, Jasiu, czy nie masz konia, czy ci mama
Zabrania. Nie chodź do konisia nóżką drepce, nie chodź do dziewczyny, co cię nie chce, bo każda dziewczyna chwiejąca jak sina, kochałaby chłopca co godzina. Bo każda dziewczyna chwiejąca jak sina, kochałaby chłopca co godzina. Pamiętaj, dziewczyno, na me słowa, co ja ci mówiłem wieczór wczoraj. Z innym chodzić będziesz, o mnie myśleć będziesz. Pamiętaj, dziewczyno, płakać będziesz. Z innym chodzić będziesz, o mnie myśleć będziesz. Pamiętaj, dziewczyno, płakać będziesz. Pamiętaj, dziewczyno, będzie ci żal, gdy ja już wyjadę w szeroki świat. Będziesz ty płakała, będziesz narzekała, żeś chłopca dobrego wciąż zdradzała. Będziesz ty płakała, będziesz narzekała, żeś chłopca dobrego wciąż zdradzała. Pamiętaj.
Kasiunia swe kosy cysała, trzy dni to nad nimi płakała, płakała. Ach wy moje kosy, ruse i złociste, oj, służyliś mi w tym moim tanictwie. Ale teraz służyć nie chcę ta, nie chcę ta. Pod biały welonik pójdzie ta, pójdzie ta. Rozplitajmy kosy, braciszku rodzony, ko wypleciesz sobie talarek czerwony. Rozplitaj pomału, ale nie nie targoj, bo jutro z ranieńka organista zagro. Braciszek, siostrzyczki, kosy rozplitaje, a młody Kasiuni serdeńko się kraje. Rozplitaj ta prędko i to jak najprędzej, a żeby nie było lona żalu więcej. Już ci na Panno młodo, oj do Tunecka idzie. Oj posłu stai, oj posłu stai, oj moje dobre ludzie. Oj dobre ludzie posłużyły, muzykanty zagroły. Jaki się jedne trzewicki zdorły, to na drugie i doły. Na boru sosna latem i zimą, calusieńko zielono. Na Somarysia wczoraj i dzisiaj, oj wesoło, wesoło. Oj będzie łuna w niedzielę rano, żywniusieńko płakała. W tym czasu będzie swojej Martynce niziusieńko kłoniała.
Na suchej tempoli ptaszek główkę zwiesił. A któż nas dziewczyno, a któż nas jedyno teraz będzie cieszył? A któż nas dziewczyno, a któż nas jedyno teraz będzie cieszył? Ojciec nie pocieszy, matce nic do tego. Pewno nic nie będzie, pewno nic nie będzie z kochania naszego. Pewno nic nie będzie, pewno nic nie będzie z kochania naszego. Kołys mi się kołys, kołysejko z liczby, żebyś mi dziecino nie płakało nigdy. Nie będę cię bijać, będę cię powijać, będę cię kołysać całą noc, a dzisiaj. Kołys mi się kołys, kołysejko sama, bo ja dzisiaj pójdę do dworskiego pana.
Zaroje jarzyta i w zarnach umiela, a upieka chlebek jeszcze na niedziela. A ty mi, dziecino, długo spało będziesz, a niech ci Pan Jezus dzisiaj stróżem będzie.
Tam oj przy dolinie, przy gęstej krzewinie, tam Kasieńka stajała. Oj, stajała, stajała, stajała i Jasieńka na dróżkę wołała, chodź Jasieńku, pójdziemy. Wyszli na dróżbeczkę, znaleźli córeczkę i nie mieli w co powić. Zdejmże Jasiu siebie koszuleczkę, to powiję tą małą córeczkę i pójdę z nią do mamy. Przyszła do mamy, stuk puk w okieneczko, otwórz mamo te wrota. Mama wstała, wrota otworzyła, w sobie serce żalem obłożyła, cóżeś córuś zrobiła. Wy, mamo, nie płaczcie, wy, tato, nie krzyczcie, ja tu u was nie będę. Tylko jedną nockę przenocuję, a nazajutrz córeczkę powiję i pójdę z nią do Jasia. Przyszła do Jasia i pyta się Jasia, co tu ludzie gadają. Oj, gadają, gadają, gadają ciebie, Kasiu, już mi odmawiają, a drugą namawiają.
Ciężki, ciężki kamień młyński, ciężki, ciężki kamień młyński, jeszcze cięższy los panieński, jeszcze cięższy los panieński. Bodaj byłam skamieniała, bodaj byłam skamieniała, nim się w tobie zakochała.
Nim się w tobie zakochałam. Moje dziewczę, nie życz sobie, moje dziewczę, nie życz sobie, bo mnie ciężej niźli tobie, bo mnie ciężej niźli tobie. Przeszła prosto na grób matki, głośno zapłakała, głośno zapłakała, jak na mamusinem grobie ziemia popękała. Jak na mamusinem grobie ziemia popękała. Mamo moja ukochana, cóżeś uczyniła, cóżeś uczyniła, żeś tak maluśko na świecie semu ostawiła. Żeś tak maluśko na świecie semu ostawiła.
Choć urody nie mam, ale czyste serce za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę. Za pana nie pójdę, sama się szanuję, niechże mnie byle kto w rączkę nie całuje. Za pana nie pójdę, sama się szanuję, niechże mnie byle kto w rączkę nie całuje. Raz mi w maturze rzekła: córuś, moja droga, przecież masz majątek, na co ci uroda? Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę. Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę.
W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka.
Nie chcę, nie napoję, bo się Konia boję, bo się konia boję, bom jeszcze młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się konia boi, bo się konia boi, bo jeszcze młoda. W moim ogródeczku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Maniusiu, kto cię omaj.
Mój ruciany wianeczku, mój ruciany wianeczku, coś leżał pod skrzyneczku. Tatunio ciebie ruszył, tatunio ciebie ruszył, perełek nie skruszył. Mamusia cię ruszyła, mamusia cię ruszyła, perełek nie skruszyła. A że cię Jasio ruszył, ale cię Jasio ruszył, wszystkie perełki skruszył. Cokolwiek jest w świecie, wszystko marność, choćby mnie królewska doszła godność. Wszystko zginie, świat przeminie, króla i cesarza śmierć nie minie. Wszystko zginie, świat przeminie, króla i cesarza śmierć nie minie. Bym nad wszystkich ludzi był bogaty, drogie srebra, złota nosił szaty. Ze wszystkiego kosztownego śmierć mnie ogołoci mizernego. Ze wszystkiego kosztownego śmierć mnie ogołoci mizernego. Bym
Jury postanowiło przyznać nominację na wojewódzki przegląd następujące podmioty wykonawcze w kategorii zespoły śpiewacze. Zespół śpiewaczy Polesie, gmina Łopiennik. Brawo. Zespół śpiewaczy Fajsławianki, gmina Fajsławice. Ja gratuluję. Gratuluję panią bardzo. Gratuluję. Tyle lat jeżdżenia i się opłaciło. I jeszcze y, jest nominacja jedna. Anita Jaworska, Ośrodek Kultury w Łopienniku. Jest Anita?